Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, kochani. Przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii pogadankowej. Jak wiecie, mam bardzo dużo pracy w ogrodzie i nie tylko, a w ogrodzie z kolei dzieją się ciekawe rzeczy, bardzo ładnie śpiewają ptaki, więc chciałam Wam ten taki trochę dziki ogród, to specjalnie dla Was hodowałam tą trawę. O, tu już zwierzaczki są koło mnie wszędzie, zaraz może coś zobaczycie, usłyszycie, ale generalnie chcę, żebyście ptaków posłuchali, bo nawet mnie dodano do jakiejś grupy o ptakach w mieście, także słuchajcie, rozśpiewały się. No to ja Wam opowiem, to znaczy tak, poprosiłam Was i zachęcam do aktywności pod postem tutaj na YouTubie, pod postem, który jest zdjęciem z ogrodu, mniej więcej to, co tu widzicie w tyle. O, stolik, na stoliku koszyczek, w koszyczku perfumu, obok stosik z książeczkami i flakoniki też stojące obok koszyczka i tam ludzie piszą o tematach na pogadanki perfumowe. Także wrzucajcie, ja wtedy będę próbowała robić takie filmy, do których nie muszę się szczególnie długo przygotowywać, bo naprawdę do każdego filmu trzeba bardzo dużo czytać, czytać, weryfikować i brakuje czasu. Chociaż oczywiście mam, myślę, że nie najgorszą wiedzę i tak po prostu weryfikowanie zabiera mi dużo czasu. Research, no takie mądre słowo. No i wy mnie tu poratowaliście, podesłaliście mi kilka tematów na filmy. Także już chyba to już będzie trzeci dzisiaj z tej serii. Przy czym pamiętajcie, serie pogadankowe to są troszkę niedoskonałe serie właśnie z tego powodu, że z tym researchem gorzej. Ale tu pani, która wspiera mój kanał i często komentuje, pani Agnieszka, poprosiła o film. Ja długo myślałam o tym, znaczy miałam go zrobić od razu, ale tak sobie myślę, że to jest temat rozległy. Ale uproszczę go, a potem wy w komentarzach dopiszecie o swoich doświadczeniach, bo to tak będzie chyba najłatwiej. Pani Agnieszka krótko. Perfumy do spania albo przed snem. Czy używać jak i jakie? To ja Wam powiem tak, od razu. Wybitny perfumiarz, to już jest taki pan słusznego wieku, ale ciągle aktywny, widać, zajrzyjcie na jego Instagrama, on ciągle gdzieś w tych jetach po świecie lata do tych swoich klientów perfumowych, bardzo, bardzo ekskluzywnych. Alberto Morillas mówi tak, że on oczywiście się perfumuje do łóżka, on sobie nie wyobraża, żeby on się miał nie perfumować. Także kochani, jak tak mówi Alberto Morillas, no to wy się nie ograniczajcie, jak tylko wam to nie przeszkadza, bo zmysł węchu jest zmysłem niezbadanym, pierwotnym. Przede wszystkim ma za zadanie nas ostrzegać przed niebezpieczeństwami, czyli nowa woń może być problematyczna, więc jeśli chcecie użyć do spania perfumy, które właśnie kupiliście, to moim zdaniem może to być problematyczne. Powiedzcie o swoich doświadczeniach, bo tutaj też będzie bardzo dużo zależało od indywidualnych doświadczeń, ale myślę, że to będzie taka porada, która się sprawdzi, żeby jednak unikać rzeczy bardzo, bardzo takich nowych, nowiusieńkich i powiedzmy, no, których nasz umysł jeszcze nie odbiera jako oswojonych, jako przyjaznych i jako naszych. No to miejsce dla piesków.
A druga kwestia, ja zauważyłam, że to nie zawsze mam na przykład ja ochotę używać perfumy właśnie na tę okoliczność, ale bywa tak, że na przykład zimą sięgam po zimowe, a latem po letnie. Także tu kolejna informacja taka dość oczywista, czyli no nie sprawdzą się perfumy jakby niepasujące do czasu, chociaż czasem też jakby specyfiką czasu jest to, że jest suche powietrze bardzo, czyli na przykład na początku lata, kiedy powietrze jest wilgotne i ta wilgotność po prostu jest duża powietrza, no to nie pasują nam te perfumy, raczej sięgamy po rzeczy rześkie. Nie pasują nam te perfumy, które świetnie się sprawdzą pod koniec lata, kiedy już właściwie ziemia wysuszona i właściwie te sierpniowe upały, to one potrzebują zupełnie innych perfum niż upały czerwcowe. No taka moja teza. Także Pani Agnieszko to, ale co jest jeszcze znakomite do... Czy to będą perfumy, to nie wiem. Ja Wam powiem, taki zdradzę mój patent. Dzisiaj zrobiłam już jeszcze jeden film, mówiłam dużo o lawendzie. Lawenda jest absolutnie niedocenionym składnikiem. Ja używam do spania produktów lawendowych. Tu mam takie, słuchajcie, starsze, ja sobie robię, kiedyś nawet miałam to w sklepiku, ale to w sumie drogo wychodzi, może róbcie sami. Flakonik. I teraz tak, to jest płyn dwufazowy, na górze jest olejek lawendowy, właśnie lawenda się bardzo dobrze sprawdza jako taki zapach relaksujący, a na dole hydrolat, ale to może być zwykła woda. I jak to wstrząśniecie, no to już widać, że to z tego się zrobił taki płyn jednolity, wtedy można to spryskiwać. No tutaj mam, nie wiem, czy widzicie, o, tak wygląda ten pełnowartościowy produkt. Dużo tego olejku tutaj jest. I to wtedy się sprawdza, to się nazywa mgiełka, na to mówię. Widzę, że to ludzie gdzieś tam podchwycili i jest to w internetach. To czasem dajcie jakiegoś lajka pod moim filmem, zasubskrybujcie kanał, please. Także tak, lawenda właśnie w ten sposób naniesiona na poduszkę, bo były też takie pillow mist pewnych marek, które chyba Avon miał. I to też była świetna lawendowa rzecz, chyba lawenda z rumiankiem. Ale to nie był olejek eteryczny, nie był to płyn dwufazowy, tylko jakaś kompozycja zapachowa. A ja pomyślałam sobie, że słuchajcie, zrobię takie i to, a chyba już rok stoi, nic się z tym nie dzieje. I chyba gdzie jak gdzie, ale do wdychania, do takiej inhalacji, to chyba lepiej mieć taki olejek naturalny. Także kupcie sobie w aptece olejek jakiś, no ja wiem, jakiś flakonik, który byle miał atomizer i po połączeniu z wodą pachnie dobrze. Naprawdę lawendy, no przez to właśnie, że ona we Francji kojarzy się już z takim retro, oldschoolowym stylem, zapachem szafy babci, to myślę, że to, co u nas naftalina, to we Francji taki zapach ma lawenda. To też pamiętajcie, że lawenda nie pachnie tak jak świeczki lawendowe, czy mydełka, czy nawet dobre jakieś żele do mycia rąk. Bardzo niewiele z produktów tak pachnących dobrze lawendą. Chyba jeden płyn do mycia naczyń widziałam w Rossmannie z tych takich bardzo modnych, z tej linii ekologicznej, tam był niezły.
Ale najczęściej generalnie no, cena jest takim wskaźnikiem. Jak coś jest bardzo taniego, to nie pachnie dobrze lawendowo. A poza tym lawenda inaczej pachnie sucha, inaczej pachnie świeża, a inaczej pachnie ten olejek. Także to byłaby jakaś podpowiedź moim zdaniem. Lawendowe rzeczy. I teraz tych lawendowych, nawet perfum od Mon Guerlain przez Burberry Goddess jest całkiem sporo. Także mogą się sprawdzić, ale odradzam te wszystkie męskie odmiany lawendy, bo tam najprawdopodobniej nie ma lawendy, tylko jest lawandyna. Także z lawendą nie jest taka prosta sprawa. Kiedy wącham olejki pomarańczowe, na przykład z kwiatu pomarańczy, one wszystkie pachną bardzo, bardzo podobnie. Natomiast lawenda, w zależności od tego, gdzie ją kupujecie, pachnie inaczej. To jest bardzo ciekawe. Widocznie jest bardzo podatna na te wszystkie metody związane z obróbką. Także polecam. Chyba najprawdopodobniej zrobię coś takiego, że będę załączała do zamówień, jak już uruchomię mój sklep, będę załączała do zamówień taką próbeczkę własnego olejku lawendowego, no to będziecie mieli możliwość się przekonać, to tam będzie, nie wiem, może mililitr, może pół, zobaczę, jak to tam skalkuluje się i wtedy taka, no przy okazji, jak będziecie składać zamówienie, to tak będzie, a na razie możecie gdzieś zamawiać, tylko tak mówię, nie polecę Wam żadnego, bo próbowałam i brałam te z aptek, to różnie to bywało. Nie były do końca takie lawendowe jak te z takich, powiedzmy, no z tych, ja już nie będę reklamowała, ale są takie, ci, którzy sprzedają po kilkadziesiąt złotych, nawet do 100 złotych za flakonik, to jest taki około chyba 10 ml. Widziałam po 60-70, no to były dobre lawendy. Natomiast te na naszym rynku od polskich producentów nie spotkałam. Nie mówię, że nie ma, nawet od takich wybitnych, jakby się wydawało, firm z wieloletnimi tradycjami. 15 zł to nie ma takiego olejku. Za 15 zł to nie jest olejek lawendowy. Także tak. Ale też nie mówię, że wszystkie za kilkadziesiąt muszą być udane. No. Także tak, u mnie, ale na razie nie sprzedaję, bo miałam małą katastrofę na polu lawendowym. Nie wiem, co to w ogóle będzie, czy będę miała olejek, także na razie nie sprzedaję. Zobaczę w sierpniu, ile tego mam, ile wydestyluję i może wtedy. Natomiast będę załączała do tych książek, które będą do nabycia w moim sklepie. Także tak, perfumiarze nawet, tacy jak Alberto Morillas, używają perfum do spania, także jak najbardziej nie bójcie się tego. Z drugiej strony wydaje mi się, że ciągle w wielu perfumach jeszcze jest dużo tej chemii, to może sobie oszczędźmy na noc, bo to pewnie by tak było, że rozpylicie, położycie na tą poduszkę głowę, to nie wiem. No w ogóle tak się zastanawiam nad wdychaniem perfum, czy to nie będzie kłopotliwe, ale no No nie, podobno są bezpieczne i cały problem właśnie z tym, że tak się zmieniają, że nie są takie, jak powinny być, to może właśnie z tego, że jednak ta kontrola mimo wszystko jest bardzo duża. Ale jak już bierzecie coś do inhalacji, to już bym sugerowała rzeczy takie naturalne bardzo. One przy okazji mają różne dobroczynne właściwości, ale to o tym trzeba czytać. No i ci wszyscy, którzy mają jakieś problemy z alergiami, czy po prostu jakieś problemy z układem oddechowym, no to bardzo ostrożnie. Także tak, a jeśli wy macie jakieś swoje sprawdzone, czy używacie, może macie jakieś przygody, czegoś doświadczyliście, może właśnie jakieś były przygody przyjemne, nieprzyjemne, to opiszcie, może poczytamy sobie, zobaczymy. Może to będzie pouczające. U mnie się sprawdziło, tak Wam jeszcze na koniec powiem, zimą Organza Givenchy. Uwielbiam jako ten zapach, a w lecie, właściwie przez cały rok to, bo też wiecie co, lawenda też ma takie antyseptyczne, antybakteryjne, wiecie, tyle się w jakichś roztoczach, także na poduszkę moim zdaniem może mieć jeszcze takie to dodatkowe działanie. Rzeczywiście wejść do łóżka wypsikanego, wyperfumowanego, takim właśnie z taką mgiełką lawendową, no to jest relaks. Dla tych, którzy mają problem ze spaniem, to może być jakaś pomoc. Oby zadziałała, ale też zapachy lubią zaskakiwać, może być wręcz na odwrót, więc po prostu testujcie ostrożnie. No bawcie się perfumami, po prostu. Wszystkiego pachnącego, pa, pa.